W filmiku zgromadziłam nietypowe zadania dotyczące graniastosłupów, które pojawiły się na egzaminie ósmoklasisty w latach 2019-2022. Wymagały one wyobraźni przestrzennej, jak również umiejętności odczytywania na podstawie siatki, jak będzie wyglądała dana bryła. Wkrótce pojawi się też filmik dotyczący typowo obliczania pól powierzchni i objętości graniastosłupów. Serdecznie zapraszam do oglądania. Ale zanim obejrzysz filmik, proszę zaobserwuj mój kanał, jeśli nie chcesz stracić darmowych powtórek. Szybko i bez zbędnego rozwlekania przeprowadzę Cię przez każde zagadnienie przydatne do egzaminu.
Ready.
Na rysunku przedstawiono fragment siatki prostopadłościanu oraz podano długości niektórych jego krawędzi. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Suma długości wszystkich krawędzi prostopadłościanu jest równa. I tutaj mamy wybrać właściwą odpowiedź. Najpierw na tej siatce uzupełnijmy długości tych odcinków, które możemy odczytać na podstawie rysunku. Czyli zobaczmy, skoro tutaj mamy odcinek o długości 4 i tutaj mamy prostokąt, to znaczy, że ten odcinek również będzie wynosił 4, bo to jest bok prostokąta, który jest równoległy do tego boku i tutaj ten odcinek również będzie wynosił 4. Podobnie, skoro ten odcinek wynosi 5, to ten również będzie wynosił 5 i ten odcinek również będzie wynosił 5. I tu mamy kolejny prostokąt, czyli skoro ten odcinek wynosi 3, to ten odcinek będzie również wynosił 3. I teraz musimy sobie wyobrazić, że żeby zbudować z tej siatki prostopadłościan, to to będzie podstawa, a te dwie ściany podniesiemy do góry i te dwie krawędzie się ze sobą połączą. Czyli to znaczy, że skoro ten odcinek wynosi 3, to ten również będzie wynosił 3 i to również oznacza, że ten odcinek będzie równy temu odcinkowi, czyli też będzie wynosił 3. I teraz uwaga, potrzebujemy sumy długości wszystkich krawędzi prostopadłościanu. I to nie znaczy, że mamy teraz sumować długości wszystkich odcinków, które widzimy tutaj na rysunku, bo to nie jest cała siatka naszego prostopadłościanu i też to nie znaczy, że musimy teraz obliczyć obwód tego wielokąta, który widzimy na rysunku, bo tak jak mówiłam, to nie jest siatka naszego prostopadłościanu. Musimy sobie wyobrazić, jak ten prostopadłościan będzie wyglądał, a najlepiej go sobie narysować. Wiemy już, że w podstawie ma prostokąt o wymiarach 4 na 5, czyli na początku rysujemy tą podstawę i wiemy też, że długości bocznych krawędzi wynoszą 3, czyli rysujemy krawędzie boczne tego prostopadłościanu, wszystkie mają długość 3. I wiemy też, że na pewno górna podstawa będzie miała takie same wymiary jak dolna, czyli to znaczy, że skoro tutaj mamy odcinek o długości 5, to tutaj też będziemy mieć odcinek o długości 5. Skoro ten odcinek miał długość 4, to tutaj też będziemy mieć odcinek o długości 4, tutaj też o długości 4 i tutaj też o długości 5. I teraz już, jeżeli wiemy, jak wygląda nasz prostopadłościan, to możemy teraz nanieść długości poszczególnych krawędzi na nasz rysunek. Czyli to znaczy, że ta krawędź będzie miała długość 5, ta długość 4 i ta długość 3. Ta również będzie miała długość 3, ta też 3 i ta też 3. Ta będzie miała długość 5, ta długość 5, ta długość 4, ta długość 4 i jeszcze nam tutaj zostało, że ta będzie miała długość 4 i tu jeszcze mamy, że ta będzie miała długość 5. Czyli teraz, jeżeli chcemy obliczyć sumę długości wszystkich krawędzi, to zauważmy, że każda krawędź w tym prostopadłościanie powtarza się 4 razy, czyli to znaczy, że możemy przemnożyć 4 krawędzie boczne, czyli 4 razy 3, dodać 4 razy tutaj mamy długość tych krawędzi, czyli razy 4 i 4 razy 5. I teraz otrzymamy, że to jest 12 dodać 16 dodać 20, czyli otrzymamy 12 dodać 16 to jest 28, dodać 20 to jest 48, czyli prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź C. Pamiętajmy, nie dajmy się tutaj wprowadzić w pułapkę i nie patrzmy na przykład, że tu mamy 5 plus 4 plus 3, to 5 plus 4 to jest 9 plus 3 to jest 12 i nie zaznaczajmy odpowiedzi A. Nie sumujmy też długości wszystkich odcinków, które widzimy na rysunku, bo to nie jest nasz prostopadłościan. I pamiętajmy, że mamy zawsze na początku uważnie czytać treść zadania. Czyli skoro tutaj jest mowa o prostopadłościanie, to już wiemy, że będzie to bryła, której wszystkie ściany boczne oraz podstawa są prostokątami. I dlatego na tej podstawie już wiemy, jak narysować taką bryłę. Na rysunku przedstawiono siatkę graniastosłupa prostego oraz podano długości niektórych jego krawędzi. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pole największej ściany bocznej tego graniastosłupa jest równe 35, pole podstawy tego graniastosłupa jest równe 12. Do obliczenia pola ściany bocznej oraz pola podstawy potrzebne są nam długości wszystkich krawędzi. Zaznaczmy najpierw na rysunku to, co wiemy na pewno. Możemy zauważyć, że ten trójkąt jest taki sam jak ten trójkąt, w związku z tym długość tej krawędzi będzie wynosiła 5, a tej krawędzi będzie wynosiła 3. Możemy też zauważyć, że to są trzy prostokąty, więc skoro długość tego boku wynosi 7, to długość tego boku również będzie wynosiła 7, tego również i tego również będzie wynosiła 7.
I teraz zauważmy, że ponieważ to jest trójkąt prostokątny, to możemy obliczyć długość tej krawędzi, korzystając z twierdzenia Pitagorasa. Zapiszmy je dla tego trójkąta. Czyli będziemy mieć 3 do kwadratu, czyli długość jednej przyprostokątnej podniesiona do kwadratu, dodać x do kwadratu, czyli długość drugiej przyprostokątnej, tej długości nie znamy, podniesiona do kwadratu, równa się 5 do kwadratu, czyli równa się długości przeciwprostokątnej, czyli pamiętajmy, przeciwprostokątna jest to ten bok, który leży naprzeciw kąta prostego. I teraz 3 do kwadratu to jest 9, dodać x kwadrat równa się 5 do kwadratu, czyli 25. Przenosimy teraz 9 na prawą stronę, pamiętając o zmianie znaku na przeciwny, czyli będziemy mieć 25 minus 9, czyli x kwadrat będzie równy 16 i teraz będziemy pierwiastkować obie strony, żeby pozbyć się tutaj tego kwadratu przy x. I pamiętajmy, że jeżeli mamy pierwiastek stopnia drugiego i tutaj jest kwadrat, to pierwiastek stopnia drugiego i kwadrat się znoszą i zostaje nam sam x. Czyli to znaczy, że po spierwiastkowaniu otrzymamy, że x równa się pierwiastek z 16, czyli 4 i możemy teraz długość tego brakującego odcinka nanieść na nasz rysunek, czyli to znaczy, że tutaj x będzie równe 4 i skoro ten trójkąt jest taki sam jak ten, to tutaj długość tego odcinka będzie również wynosiła 4. Teraz wyobraźmy sobie, jak będzie wyglądał ten graniastosłup. Ponieważ mowa jest o graniastosłupie prostym, to ściany boczne są prostokątami, czyli to będą ściany boczne, a trójkąty będą podstawami. Teraz wyobraźmy sobie, które krawędzie tego graniastosłupa będą stykały się ze sobą. Jakbyśmy chcieli skleić z tej siatki bryłę, to znaczy, że to jest podstawa, to są ściany boczne, to znaczy, że ta krawędź zetnie się z tą krawędzią, a ta krawędź zetnie się z tą krawędzią. Podobnie tutaj też. Ta krawędź zetnie się z tą krawędzią, czyli to znaczy, że ta krawędź również będzie wynosiła 5. I ta krawędź zetknie się z tą krawędzią, czyli ta krawędź również będzie wynosiła 3. I podobnie w tym miejscu ta krawędź też będzie wynosiła 3. Graniastosłup będzie wyglądał mniej więcej tak, ponieważ jest on prosty, to jego krawędzie boczne są prostopadłe do podstaw i tutaj też widzimy, że graniastosłup nasz ma w podstawie trójkąt prostokątny. Teraz mamy obliczyć pole największej ściany bocznej tego graniastosłupa. Ponieważ wszystkie ściany boczne są prostokątami o jednym boku wspólnym wynoszącym 7, to największą ścianą boczną będzie ten prostokąt, który będzie miał najdłuższy ten bok. Czyli to znaczy, że musimy Spośród tych trzech prostokątów wybrać ten, którego długość boku wynosi 5, tak? Bo tutaj w tym prostokącie długość boku wynosiła 3, a tutaj długość boku wynosiła 4. Czyli będziemy obliczać teraz pole tej ściany bocznej, bo będzie to pole największej ściany bocznej. I w prostokącie pole obliczamy, mnożąc długość jednego boku razy długość drugiego boku, czyli 5 razy 7. Otrzymamy, że pole tej ściany bocznej wynosi 35, czyli pierwsze zdanie jest zdaniem prawdziwym. Zajmijmy się teraz drugim zdaniem. Mamy obliczyć pole podstawy tego graniastosłupa. W podstawie mamy trójkąt, a dokładnie jest to trójkąt prostokątny. Pole trójkąta to 1 druga razy długość podstawy razy wysokość. Jeżeli sobie przyjmiemy, że to jest podstawa naszego trójkąta, to to będzie wysokość, tak? Bo wysokość zawsze musi być prostopadła do podstawy. Czyli możemy obliczyć, że pole tej podstawy będzie wynosiło 1 druga razy długość jednego boku razy długość drugiego boku tego trójkąta. Nie ma znaczenia, w jakiej kolejności tutaj wpiszemy długości tych boków, dlatego że jakbyśmy spojrzeli sobie w tą stronę, to to by mogła być nasza podstawa w tym trójkącie, a to by mogła być wysokość. I teraz możemy tutaj dwójkę skrócić z czwórką przez 2, czyli tutaj otrzymamy 2 i otrzymamy, że pole to jest 3 razy 2, czyli 6. I jak tutaj sobie popatrzymy, to drugie zdanie jest zdaniem fałszywym, bo mówi nam ono, że pole podstawy, czyli pole tego trójkąta, wynosi 12. Kolejne zadanie, które jest dość nietypowe, bo wymaga wyobraźni przestrzennej, a nie wymaga obliczeń. Na kartonowej siatce sześcianu Mariusz nakleił 6 figur tak, jak pokazano na rysunku. Następnie z tej siatki skleił kostkę. Który rysunek przedstawia kostkę sklejoną przez Mariusza? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. W pierwszym przypadku widzimy, że biały trójkąt leży obok białego koła i tutaj też biały trójkąt leży obok białego koła, więc to jest ok, ale biały kwadrat leży w siatce naprzeciwko białego koła, nie sąsiaduje z nim, więc to nie jest dobra kostka. W drugiej kostce szary kwadrat leży obok szarego kółka i w siatce też szary kwadrat leży obok szarego kółka, więc to jest ok, ale szare kółko leży naprzeciwko białego trójkąta, nie sąsiaduje z białym trójkątem, a tutaj w tej kostce szare kółko sąsiaduje z białym trójkątem, więc ta kostka również nie jest dobra. W trzeciej kostce szary trójkąt i szare kółko leżą obok siebie, tak jak w siatce. Tutaj też szary trójkąt i szare kółko leżą obok siebie, więc to jest dobrze. A biały kwadrat styka się tutaj na siatce krawędziami z tymi wszystkimi bokami, które leżą w tej części siatki. Czyli to znaczy, że styka się z szarym kwadratem i z szarym kółkiem i tutaj też mamy, że szare kółko styka się z białym kwadratem, tak jak w siatce, i ten biały kwadrat również się styka z szarym trójkątem i u nas też biały kwadrat styka się z szarym trójkątem, czyli to znaczy, że to jest ok. Możemy nawet zauważyć, że krawędź pomarańczowa, fioletowa i różowa wychodzą z jednego wierzchołka i to wyszło nam zarówno w siatce, jak i w bryle. Czyli to znaczy, że kostką sklejoną przez Mariusza jest kostka z podpunktu C. Sprawdźmy jeszcze kostkę z podpunktu D. W tej kostce białe kółko sąsiaduje z białym kwadratem i to nie jest ok, bo w siatce białe kółko leży naprzeciwko białego kwadratu, czyli ponownie potwierdza się, że prawidłową odpowiedzią jest tylko odpowiedź C. Zadanie z sześcianem, które nie wymaga obliczeń, ale wymaga wyobraźni przestrzennej. Na drewnianej kostce w kształcie sześcianu zaznaczono punkty K i L, tak jak na rysunku. Po ścianach tej kostki od punktu K do punktu L przeszła mrówka, na której z poniższych siatek sześcianu przedstawiono trasę, której, uwaga, nie mogła pokonać mrówka. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zauważmy, że trasa na rysunku B jest trasą po jednej ściance, czyli to znaczy, że to nie jest dobra odpowiedź, bo widzimy, że mrówka, aby dostać się z punktu K do punktu L, musiała przejść przez co najmniej dwie ścianki i tutaj możemy zaznaczyć dla pewności tą trasę, czyli jak idziemy z wierzchołka K po jednej ściance, to na pewno nie dojdziemy do punktu L, czyli to znaczy, że odpowiedź B jest właściwą odpowiedzią. Spróbujmy teraz zaznaczyć odpowiedzi z pozostałych podpunktów, czyli zaznaczmy odpowiedź z punktu A, czyli mrówka idzie znowu z wierzchołka K po jednej ściance i następnie przechodzi na drugą ściankę i dociera do punktu L, czyli odpowiedź A jest możliwą odpowiedzią. Teraz spróbujmy zaznaczyć odpowiedź z podpunktu C, czyli ponownie zaczynamy tutaj z wierzchołka K, idziemy do krawędzi jednej ścianki i przechodzimy przez tą krawędź i idziemy po drugiej ściance i docieramy do punktu L, czyli odpowiedź z podpunktu C jest również OK.
I teraz zajmiemy się odpowiedzią z podpunktu D, czyli idziemy teraz po krawędzi, zaczynając z wierzchołka K i później, jak docieramy tutaj do kolejnego wierzchołka, to idziemy po ściance, docierając do punktu L, czyli taka trasa jest również możliwą trasą, czyli odpowiedź D również jest trasą, którą mogła pokonać mrówka. Czyli prawdziwą, uwaga, odpowiedzią jest odpowiedź B, bo tutaj w zadaniu pytamy się, której trasy nie mogła pokonać mrówka. Zadanie dotyczące sześcianu. W koszu były 203 jednakowe sześcienne klocki. Zbudowano z nich możliwie największy sześcian, a pozostałe odłożono. Ile klocków odłożono? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Sześcian to taka bryła, której wszystkie ściany boczne są takimi samymi kwadratami. Weźmy sześcian o jednostkowej długości krawędzi. Sprawdźmy, ile musimy wykorzystać takich klocków do budowy kolejnego sześcianu. Aby zbudować kolejny sześcian, to potrzebujemy najpierw 4 takich klocków i jeszcze na górze kolejnych 4 takich klocków, czyli to znaczy, że potrzebujemy 8 takich klocków. Skąd to wiemy? Bo tu na dole mamy 2 razy 2, czyli 4 klocki i jeszcze raz to samo, czyli razem będziemy mieć 8 klocków, czyli to znaczy, że mnożyliśmy 2 razy 2 razy 2, czyli 2 do trzeciej i dało nam to 8 klocków. A ile klocków będziemy potrzebować, żeby zbudować kolejny sześcian? Znowu bierzemy, najpierw budujemy dolną warstwę, ona potrzebuje 9 takich klocków, następnie kolejna warstwa też będzie potrzebowała 9 klocków i kolejna warstwa również będzie potrzebowała 9 klocków, czyli to znaczy, że jeżeli na dolną warstwę zużyjemy 3 razy 3, czyli 9 klocków, to jeszcze, żeby powstał nam sześcian, potrzebujemy 3 takich warstw, czyli musimy te 9 klocków pomnożyć razy 3, czyli to znaczy, że będziemy mieć 3 razy 3 razy 3, czyli będziemy potrzebować 27 klocków. A teraz dokładamy kolejne klocki i budujemy sześcian, który w podstawie będzie miał kwadrat o boku 4 klocki. Czyli to znaczy, że ten kwadrat będzie potrzebował aż 16 klocków. Dokładamy kolejną warstwę, kolejną i jeszcze kolejną. Ile klocków tutaj zużyliśmy do zbudowania tego sześcianu? Czyli tak, na dole mamy 4 na 4, czyli 16 klocków i jeszcze musimy to powtórzyć 4 razy, bo potrzebujemy 4 takich samych warstw, czyli to znaczy, że będziemy mieć 4 razy 4 razy 4, czyli 4 do trzeciej, czyli 64 klocki. A ile potrzebowalibyśmy, gdybyśmy chcieli mieć sześcian, który będzie miał bok składający się z 5 klocków, czyli mielibyśmy 5 razy 5 razy 5, czyli to by było 5 do potęgi trzeciej, czyli 125 klocków. W kolejnym sześcianie musielibyśmy zużyć 6 razy 6 razy 6, czyli 6 do potęgi trzeciej, czyli 216 klocków, a my mamy 203 klocki, czyli to znaczy, że maksymalnie ułożymy z nich sześcian o wymiarach 5 na 5 na 5, czyli to znaczy, że zostanie nam 203 minus 125 równa się 78 klocków, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. Ponieważ objętość sześcianu liczymy mnożąc długość jednego boku razy długość drugiego boku razy długość trzeciego, czyli tu na przykład będzie 4 razy 4 razy 4, czyli inaczej 4 do trzeciej, czyli tak naprawdę w każdym przypadku liczyliśmy objętość sześcianu, bo sprawdzaliśmy, ile takich sześcianików o objętości równej 1 zmieści się w większym sześcianie. Czyli w tym sześcianie takich sześcianików zmieściło się 64, czyli to znaczy, że objętość tego sześcianu wynosiła 64 jednostki sześcienne. I kolejne zadanie dotyczące sześcianów. Dwa sześciany, jeden o krawędzi 2 i drugi o krawędzi 3, pocięto na sześciany o krawędzi 1. Z otrzymanych sześcianów zbudowano prostopadłościan. Żadna ściana tego prostopadłościanu nie jest kwadratem. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Pole powierzchni zbudowanego prostopadłościanu jest równe i mamy wybrać jedną z czterech odpowiedzi. Pierwszy sześcian ma długość krawędzi 2 i został pocięty na małe sześciany o krawędzi 1. Aby dostrzec, ile takich małych sześcianików otrzymaliśmy, najlepiej bazować na objętości sześcianu. Sześcian o krawędzi 1 ma objętość V równą 1 razy 1 razy 1, czyli 1. Czyli to znaczy, że sześcian o krawędzi długości 2 będzie miał objętość 2 razy 2 razy 2, czyli 8, czyli to znaczy, że będzie zawierał 8 takich małych sześcianików. Co widać, tutaj z przodu mamy 4 takie sześcianiki i z tyłu również mamy 4 sześcianiki, czyli razem mamy 8 takich sześcianików. A sześcian o długości krawędzi 3 będzie miał objętość 3 razy 3 razy 3, czy to się równa 27, czyli to znaczy, że będzie się składał z 27 takich małych sześcianików. Czyli to znaczy, że jeżeli będziemy teraz chcieli zbudować prostopadłościan, to będziemy mieć łącznie do dyspozycji 8 dodać 27, czyli będziemy mieć razem do dyspozycji 35 takich małych sześcianików. Czyli to znaczy, że wiemy, że objętość prostopadłościanu, przypominam, że prostopadłościan jest to graniastosłup, którego wszystkie ściany są prostokątami i objętość tego prostopadłościanu będzie wynosiła 35, a objętość prostopadłościanu, jeżeli A, B i C są krawędziami tego prostopadłościanu, wynosi A razy B razy C, czyli to znaczy, że musimy pomnożyć jedną krawędź razy drugą, razy trzecią i musimy pamiętać o tym, że te krawędzie, które będziemy przez siebie mnożyć, muszą wszystkie wychodzić z jednego wierzchołka. I my wiemy teraz, że objętość naszego prostopadłościanu wynosi 35 i musimy teraz znaleźć takie długości krawędzi A, B i C będące liczbami całkowitymi, aby pomnożone przez siebie dały 35. Więc może to być na przykład 35 razy 1 razy 1, bo to będzie 35, lub może to też być 5 razy 7 razy 1, ale wiemy, że żadna ściana tego prostopadłościanu nie jest kwadratem, czyli to znaczy, że każda tutaj z tych liczb A, B, C musi być inna. Wybieramy więc drugą możliwość. Nie ma znaczenia, w jakiej kolejności zapiszemy długości krawędzi tego naszego prostopadłościanu. Czy to znaczy, że możemy zapisać, że tutaj A równa się 5, B równa się 7 i C równa się 1. Czyli nasz prostopadłościan w podstawie będzie miał 5 klocków i będzie to tylko jedna warstwa, bo szerokość ściany bocznej to 1, czyli składa się ona tylko z jednego klocka i do góry razem będzie 7 klocków, bo wysokość ściany bocznej to 7. Teraz musimy obliczyć pole powierzchni zbudowanego prostopadłościanu. Możemy zauważyć, że ściany boczne tego prostopadłościanu to trzy pary takich samych prostokątów. Tutaj mamy dwie takie same ściany boczne, tu mamy górna i dolna podstawa są też takimi samymi ścianami bocznymi i tutaj ta przednia ściana boczna jest taka sama jak tylnia ściana boczna, czyli pole powierzchni tego prostopadłościanu to możemy policzyć, mnożąc 2 razy A razy C, czyli 5 razy 1, czyli będziemy liczyć pole tego prostokąta, dodać 2 razy 1 razy 7, czyli będziemy liczyć pole tej ściany bocznej i będziemy ją mnożyć razy 2, bo mamy dwie takie same ściany boczne i dodać 2 razy 5 razy 7, czyli liczymy pole tej ściany bocznej i razem będziemy mieć 10 dodać 14 dodać 70, to znaczy, że otrzymamy 94.
Czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. Jeśli to, co mówię, ma sens i chciałbyś więcej porad o egzaminie ósmoklasisty z matematyki, będę wdzięczna, jeśli zasubskrybujesz mój kanał, dasz łapkę w górę lub zostawisz komentarz pod filmem. Mam dla Ciebie inne ciekawe filmiki dotyczące egzaminu. Możesz też zrobić test, dzięki któremu sprawdzisz, które działy już umiesz, a które musisz jeszcze poćwiczyć. Znajdziesz go na naszym Facebooku. Zapraszam też do obejrzenia filmiku z zadaniami dotyczącymi graniastosłupów z egzaminów z lat 2019-2022, w których trzeba było obliczyć pole i objętość dowolnego graniastosłupa.